Dzień dobry Państwu. Dziś na Czerwonej Kanapie gościmy Domicelę Kopaczewską, poseł na Sejm Rzeczpospolitej. Witam Pani poseł.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa serdecznie.
Pani poseł, czy zaskoczona była Pani wynikami tego międzynarodowego testu, który bada kompetencje i umiejętności uczniów? Nasi gimnazjaliści znaleźli się w czołówce, co pokazuje, że chyba jednak te wszystkie zmiany, które tak wielu krytykuje, były potrzebne. Tak.
Przyznam się szczerze, nie wiem, czy to jest polityczne przyznawać się do tego, ale rzeczywiście byłam zaskoczona, ale wierzyłam mimo wszystko, że te zmiany, które od wielu lat wprowadzamy do polskiej szkoły, kiedyś muszą przynieść pozytywne rezultaty. To jest rzeczywiście efekt pracy polskich nauczycieli. To jest nowa podstawa programowa, którą realizujemy od 3 lat i to są zmiany, które wprowadziliśmy w 1999 roku, czyli powstanie gimnazjum, jako ta szkoła, która ma wyrównywać szanse edukacyjne. Pamiętamy wszyscy pierwsze wyniki PISA, gdzie byliśmy daleko poniżej średniej europejskiej. Pamiętamy, że w tych badaniach uczestniczą 64 kraje i jeśli okazuje się, że Polska, jeśli chodzi o umiejętności matematyczne, wiedzie prym w Europie, ale również jest w jednym z nielicznych krajów na świecie, które robią tak znaczące postępy, to nie może być przypadek, szczególnie że pamiętamy, matematyka stała się przedmiotem obowiązkowym na maturze.
Na maturze.
Jeśli pani mnie zapyta, co jest główną powodem takiej zmiany, to myślę, że ten powód jest bardzo skomplikowany. Czyli po pierwsze wprowadzenie gimnazjum, po drugie nowa podstawa programowa, po trzecie wprowadzenie obowiązkowej matematyki na maturze, a po czwarte bardzo dobrzy polscy nauczyciele i po piąte zmiany kulturowe, że rzeczywiście dobre wykształcenie jest szansą na powodzenie w dalszym życiu dorosłym, w życiu zawodowym. I oczywiście możemy uważać, że jeszcze jest wiele elementów w polskiej edukacji, które wymagają doskonalenia, między innymi ten obszar, który nazywamy wychowaniem, czyli kształtowaniem postaw i rzeczywiście nad tym należy pracować. Natomiast w oparciu o te wyniki, bo w tej chwili my się jesteśmy dumni, bo powinniśmy być dumni, ale szczególnie powinni być dumni gimnazjaliści i nauczyciele, musimy jednak bardzo chłodno dokonać takiego przeglądu, analizy.
No właśnie, pani poseł, pozwoli pani, że na chwileczkę przerwę. Jesteśmy dumni, natomiast nie ulega wątpliwości, że to jest sukces i warto się cieszyć. Natomiast ja kilka dni po opublikowaniu tych wyników przejrzałam kilka tytułów prasowych. I co ciekawe, no nie wszędzie ta duma była widoczna. Pojawiły się zaraz głosy malkontentów, którzy twierdzili, że tak naprawdę to testy nie mają większego znaczenia, że właściwie to te wyniki o niczym nie świadczą.
Takie normalne polskie nasze, rzeczywiście. Tylko dlaczego wiele stacji europejskich, między innymi w Holandii, w Anglii, poświęcało wynikom tych badań dużo miejsca, a szczególnie wynikom polskich gimnazjalistów, to o czym świadczy. Testy PISA nie są testami pisanymi pod polską podstawę programową. One przede wszystkim sprawdzają umiejętności matematyczne, przyrodnicze i logiczne myślenie, rozumowanie, projektowanie, czytanie ze zrozumieniem, co jest też wielkim problemem. Jeśli my te testy sprawdzają umiejętności, nie wiedzę, w związku z tym, bo niektórzy mówią, że o, my uczymy pod testy. Nieprawda, bo jeśli uczymy umiejętności logicznego myślenia, jeśli uczymy czytania ze zrozumieniem, to każdy tekst i każde zadanie matematyczne można rozwiązać. Właśnie na tym polega uczenie umiejętności, a nie suchych faktów. Ostatnio słyszałam w jednej rozmowie, jedna z pań mówi, ale uczeń nie wie, ile na przykład dni ma rok, prawda? On ma wiedzieć, jaką część roku stanowi tydzień, że z rodzicami na przykład wyjeżdża na miesiąc na wakacje, ile dni i spędzi, ile to będzie niedziel. Każde zadanie ma mieć jakąś praktyczny wymiar i wtedy młodzież jak najbardziej się angażuje w te zadania. Bo mówiąc o tych umiejętnościach, bardzo, bardzo trzeba zwrócić uwagę na właśnie warunki, w jakich młodzież się się uczy, czy ta szkoła jest rzeczywiście przyjazna, czy ten nauczyciel potrafi rozbudzić indywidualne talenty.
Czyli co, szkoła ma uczyć myśleć przede wszystkim.
Tak, szkoła ma uczyć myśleć i ma uczyć uczenia się, ma uświadomić młodym ludziom, gdzie szukać, jak w ogóle selekcjonować informacje, bo my jesteśmy ciągle codziennie natłokiem tych informacji zarzucani, mamy wybierać te, które dla nas są przydatne.
Gdzie szukać, jak szukać i w jaki sposób. Są wartościowe i mogą być przydatne.
Ja myślę, że to jest bardzo ważny symptom, że idziemy w dobrym kierunku i trzeba to udoskonalać. Polskiej szkole nie jest potrzebna rewolucja. Polskiej szkole potrzebny jest w tej chwili spokój i ewolucyjne zmiany, które zapoczątkowano.
Pani poseł, myśli Pani, że te testy i ten sukces gimnazjalistów zakończy dyskusję na temat konieczności, na temat sensu istnienia gimnazjów?
Nie, nie zakończy, nie, to nie, takim optymistą nie jestem, ale myślę, że my musimy właśnie pokazywać dobre zmiany, bo chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że średnia średnią, ale to, co nastąpiło, że mamy znaczący wzrost uczniów, którzy podnieśli swój najniższy poziom, czyli w grupie uczniów z najniższym odsetkiem mamy najmniej, a wzrasta również liczba uczniów z najwyższą punktacją, czyli ta edukacja w Polsce nie robi się bardzo zróżnicowana, tak jak na przykład w Anglii, gdzie są szkoły bardzo dobre i szkoły złe.
Ale jest to argument koronny.
Natomiast u nas rzeczywiście te badania PISA pokazują, że jednak szkoły znacząco nie różnią się od siebie. I to też jest bardzo ważne, bo to jest wyrównywanie szans edukacyjnych.
Pani poseł, jakie te badania mają tak naprawdę znaczenie poza granicami, znaczy jakie mogą mieć znaczenie dla polskich uczniów poza granicami kraju?
Absolutnie, absolutnie bardzo duże. Bo jeśli teraz mówi się o tym, że na studia przychodzą osoby nieprzygotowane, prawda? W związku z tym, jeśli mamy w tej chwili 15-latków, jednym z najlepszych w Europie, jeśli chodzi o umiejętności matematyczne, to oni za chwilę pójdą na studia i wtedy te umiejętności jeszcze będą dalej rozwijane. W związku z tym ten społeczny odbiór, że mamy bardzo dobre, że wykształconych młodych ludzi, świadczy o tym, że oni mogą być konkurencyjni na rynku pracy, nie tylko w Polsce, ale w Europie. To się dzieje. Ostatnio oglądałam program w jednej z telewizji ogólnopolskich, gdzie pokazywano młodego człowieka, który z grupą swoich kolegów pojechał do NASA, ponieważ wygrali w Polsce znaczący konkurs, ale wygrali jako zespół, czyli swoje umiejętności indywidualne Mogli jeszcze wykorzystać w pracy grupowej, bo to, co ja dyskutuję wielokrotnie z bardzo dobrymi nauczycielami, dyrektorami, którzy uważają, że dla rozwoju najlepszych uczniów trzeba stworzyć takie warunki, że oni muszą mieć indywidualny tok nauki, że dla nich trzeba było tylko stworzyć taki system.
Wykorzystać. Tylko to powoduje, że nie będą potrafili pracować być może w przyszłości w zespole, a nie da się niczego zrobić samodzielnie tak naprawdę.
Natomiast więc w tej chwili, no więc właśnie,
Niewiele jest projektów.
to pani ujęła istotę sprawy. Mamy indywidualnie się rozwijać, ale pracować w zespole. Bo kiedy ten młody człowiek mówi, w drugim zespole było dwóch wybitnych młodych chłopców, ale oni nie umieli się sobą porozumieć i nic z tego nie wyszło. I to nie oni wygrali. W związku z tym indywidualne podejście do każdego ucznia, ale przede wszystkim umiejętność pracy zespołowej, kreatywność i umiejętność pracy zespołowej. Ostatnio uczestniczyłam w spotkaniu, gdzie wręczano nagrody marszałka województwa dla najlepszych uczniów gimnazjum szkół ponadgimnazjalnych w naszej części i to mnie trochę niepokoi, bo jest mało tych uczniów. 20 paru na 300 w województwie, więc warto by było, myślę, że zrobić takie spotkanie szkół włocławskich, powiatów sąsiednich. Rzeczywiście, czy nie warto by mimo wszystko popracować z tymi uczniami, czy może złe są kryteria doboru do tych nagród marszałka. Chcę powiedzieć, że rzeczywiście jestem optymistą, jeśli chodzi o polską edukację i pomimo tych uwag oponentów politycznych, bo to najczęściej są polityczne niestety uwagi, że jednak zrozumiemy, że ta nowa podstawa programowa, gdzie uczymy poszukiwania wiedzy, gdzie uczymy takiej kreatywności, pozwoli również znać historię Polski, bo przecież o to największe pretensje mają nasi oponenci polityczni.
No tak, może niekoniecznie wtłaczanie do głowy tych wszystkich dat, a pokazywanie, gdzie szukać informacji.
Tak, i dlaczego bitwa pod Pławcami miała takie ważne znaczenie, że wydarzyła się tutaj, a nie koniecznie tylko w którym roku, prawda?
Tak. Pani poseł, zmienią się zasady rekrutacji do przedszkoli. Czy to będzie ewolucja, czy rewolucja?
Zasady rekrutacji do przedszkoli i szkół publicznych były do tej pory ustalone rozporządzeniem ministra edukacji narodowej. Niestety Trybunał Konstytucyjny określił, że musi to być w ustawie, ponieważ to są fundamentalne reguły i zasady. Dlatego też miałam przyjemność poprowadzić w Sejmie ustawę, tak zwaną ustawę rekrutacyjną. Jakie podstawowe rzeczy, bo to myślę naszych słuchaczy interesuje. Mianowicie pierwszeństwo przyjęć do przedszkoli będą miały dzieci zamieszkałe na terenie gminy, to nie ulega wątpliwości. Drugie, dzieci niepełnosprawne, dzieci rodziców niepełnosprawnych lub mające rodzeństwo niepełnosprawne z rodzin wielodzietnych. To jest absolutnie pierwszeństwo określone w ustawie. Ale oprócz tego gmina może opracować własne, dodatkowe kryteria.
Kryteria, tak?
Nie może być ich więcej niż 6. I jednym z tych kryteriów może być dochód, ale jednym z kryteriów musi być zapis o tym, że pierwszeństwo mają rodzice pracujący, dziecko rodziców pracujących. Przy czym moim zdaniem te zasady za chwilę będą akademickie, bo pamiętajmy, że do 2016 roku dla każdego dziecka musi być miejsce w przedszkolu.
Być miejsce w przedszkolu.
Również podobne zasady dotyczą uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych, bo to jest obowiązek szkolny, czyli rzeczywiście pierwszeństwo dzieci zamieszkałych w obwodzie szkolnym. Dopiero po przyjęciu dzieci z obwodu, kiedy zostaną dodatkowe miejsca, mogą być określone kryteria przyjęć uczniów do tych szkół. Ale ważna rzecz, którą udało nam się w tej ustawie zapisać, co oceniam również jako swój osobisty sukces, w związku z tym, co ostatnio działo się w zakresie zajęć pozalekcyjnych dodatkowych w przedszkolach, udało nam się zamieścić zapis w tej ustawie, że w przedszkolach do prowadzenia zajęć dodatkowych mogą być zatrudniane osoby bez kwalifikacji pedagogicznych. Dlaczego ten zapis jest tak ważny?
To pozwoli jakby osobom z zewnątrz, specjalistom w danej dziedzinie.
To pozwoli na przykład osobom, jeśli, ale pod warunkiem, że przedszkole nie dysponuje takim specjalistą, prawda, czy do zajęć z rytmiki, z angielskiego, z baletu, judo, no, rzeźbiarstwa. Wszystkie te sprawy, jeśli rodzice zdecydują o potrzebie tych zajęć dodatkowych w przedszkolach. Ja jednak nauczona doświadczeniem tegorocznych problemów, które się pojawiły, będę proponowała, abyśmy w ustawie zapisali przy tej dotacji, którą samorządy otrzymają na następny rok, a przypominam, będzie to 1 400 000 000 złotych, żeby dookreślić, jaką część z tych środków samorząd powinien przynajmniej przeznaczyć na zajęcia dodatkowe, bo jak pani wie, samorządy potraktowały
Przeznaczyć na te zajęcia właśnie dodatkowe. Nie wszystkie samorządy uznały, że jest taka konieczność.
to w sposób właściwy. Ja tylko chcę przypomnieć, że bardzo nam zależy, aby zajęcia z logopedii, aby zajęcia, które z logopedia, czy zajęcia kompensacyjno-wyrównawcze, żeby one były prowadzone w ramach podstawy programowej, czy nie jako zajęcia dodatkowe, tylko żeby były w stałej ofercie przedszkoli, bo rzeczywiście taka potrzeba istnieje.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem była posłanka Domicela Kopaczewska. Dziękuję serdecznie.